Pamiętaj, nie wolno ci zwątpić w wolność, co przyjdzie, choćbyś padł. Pamiętaj, że na ciebie patrzy ogromny, zdumiony świat. I wiedz, że krokiem w nędznym bucie, jak pomnik dziś w historię wzrastasz. I wiedz, że w sercu twoim bije uparte serce tego miasta. Choćby zawiodła wszelka pomoc, choć przyjdą dni głodu i moru, ostatniej stawki nie przegramy. Stawki naszego honoru.
Niemcy w głębi podwórza, z przeciwległego budynku o dużych, żelaznych oknach starają się zasypać nas ogniem maszynowym. Już wszystkie szyby naszej strony zostały wytłuczone wściekłymi seriami. Proszę o meldunki sytuacyjne. Dziś dotarł goniec do Pragi i otrzymał ustny meldunek, że Warszawa żąda pomocy.
Tu zęby mamy wilcze, a czapki na bakier. Tu u nas nikt nie płacze w walczącej Warszawie. Tu się Prusakom siada na karkach okrakiem i wrogów gołą pięścią za gardło dławi. Czemu żałobny chorał śpiewacie wciąż w Londynie, gdy tu nadeszło wreszcie oczekiwane święto? U boku swoich chłopców walczą tu dziewczęta i małe dzieci walczą i krew radośnie płynie. Halo, tu serce Polski, tu mówi Warszawa. Niech pogrzebowe śpiewy wyrzucą z audycji. Nam ducha starczy za nas i starczy go za was. Oklasków też nie trzeba. Żądamy amunicji.